My dzisiaj o dwunastej w Sejmie organizujemy konsultacje międzypartyjne, takie jak pamiętacie były w sprawie Trybunału Konstytucyjnego, więc zapowiedzieli się już przedstawiciele P S L-u, będzie poseł Bartoszewski, będzie poseł Gowin, będą przedstawiciele Młodzieżowego Strajku Klimatycznego, będą posłowie Koalicji Obywatelskiej, z Lewicy będą posłowie, w, będzie też, będą też oprócz Młodzieżowego Strajku Klimatycznego inne organizacje, które, które zajmują się klimatem, energią, tą transformacją, którą musimy, musimy przejść, będą dziennikarze. Będziemy rozmawiali oczywiście o naszym programie Na Zielonym Szlaku, w którym wiele mówimy o tych rzeczach, o których dzisiaj jest, że tak powiem, głośno i gorąco, a myśmy o nich mówili już pół roku temu. Pół roku temu przedstawiliśmy nasz program transformacji, zmian, których należy dokonać w polskiej energetyce. Pisaliśmy tam przecież o rzeczy, o której dzisiaj wszyscy mówią głośno, bo od stycznia mają zacząć obowiązywać te przepisy karzące de facto prosumentów, producentów przydomowych energii elektrycznej. Do tej pory płaciliśmy haracz dwudziestoprocentowy, za chwilę może być to nawet i osiemdziesiąt procent, bo, bo oni wychodzą z założenia, że sieć nie służy do magazynowania. To są oczywiste bzdury, już mówiliśmy o tym. Ta energia, którą produkuje się ze słońca, zużywana jest najczęściej w, w najbliższej okolicy. Chodzi o zupełnie co innego. Chodzi o to, że oni przeżarli pieniądze z handlu emisjami, wydali je sobie na swoje różne bzdury, okradli nas z tych pieniędzy i nie przebudowali za to sieci elektroenergetycznych. Pieniądze, które dostaje Polska z handlu emisjami, w tym roku to będzie dwadzieścia cztery miliardy złotych, to nie są bagatelne pieniądze. Trzeba było od lat pakować w przebudowę sieci. A teraz oni dlatego chcą przyhamować fotowoltaikę na dachach, że ich sieci, te przestarzałe sieci, których nie remontowali, bo nas okradali, nie są w stanie odebrać od kolejnych producentów prądu. My w naszym programie przedstawionym, jak mówię, już wiele miesięcy temu, mówiliśmy o tym, jak wspierać należy prosumentów, pozwolić im zarabiać na prądzie, który produkują. Mówimy o tym bardzo wyraźnie, że ten, ten, ten koncept mój dom moją elektrownią powinien być jak najszerzej promowany przez państwo.